Witam was, widzowie, na moim live'iksie. Hmm. Siema. Hmm. Chwila, tylko muszę dać jeszcze miniaturę i wszystko, a to jest czaso, czasochłonne. Hmm.
<laughs> Jezu.
Co?
Nie mogę... O, mogę.
Ej, co? Bo tak jak byłem live'a, nie?
Mm, Okej.
Bo ja mam tutaj przypał mnie.
Okay. Jakie masz przypał, jak tu nikogo nie ma, no?
Chłop siedzi.
A, jednak jest. Dawaj, pokaż swoje skillsy.
Mam sto H P.
<laughs> Też.
Dobra, patera.
Pokaż swoje zarąbiste skillsy. Tych nie masz. <laughs>
Jakie to było wredne, Klaudia. Nie, typie, ja bym się na nią obraził, nie? Ja bym do niej już nigdy nie podchodził. Oplułbym ją w twarz. Powiedział, hatfu na ciebie.
Ale że Bartek by się na mnie obraził.
Z...
Przecież prawie ty byś padła. Gościu.
<laughs>
Za wyzywanie mnie, hatfu. Napluł na nią.
Ale ja cię nie wyzywam. Halo.
To jest moja siostra, to się poznał.
Że ci
No i jakiś jeden typ jeszcze jakiś idzie. I brawo, poradziłeś sobie, pokrzęp.
Co mam trzy H P pomocy.
Ale czemu tylko tego obrażasz, halo?
Masz.
Nie wolno.
Masz.
Eee, nie obraża cię.
A ja, my się nie obrażamy.
Ty, to jest twoja siostra?
No, muszę tak powiedzieć.
Muszę... Co?
Można tak powiedzieć.
Co?
<laughs> Można tak powiedzieć.
Co? Co? O?
<laughs> Długa historia.
Dawaj, bo tu jest ten. Lucik.
Lucik!
Mój, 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 mój.
Mój, mój, mój! Moje. <laughs> Rzuciłam, rzuciłam się jak kot, znaczy nie, jak pies na kiełbasę.
Dawaj to. Jak pies na gówno.
Nie, jak Reksio na szynkę.
Nie. Mhm.
Ło, w końcu ktoś się zaśmiał z tego dowcipu. <laughs>
Znaczy, to tak...
Nie gin.
To było takie, to było takie cringe'owe, dlatego się zaśmiałeś, wiem.
Leczę się.
Czy no, ja zazwyczaj się śmieję... Nie wiem. Nawet jak mnie nic nie śmieszy.
Z niczego.
Tak śmieję się, żeby nikomu przykro nie było.
Czyli tak jak ja, masz bekę ze wszystkiego.
Tak, <laughs> no.
To chyba się polubimy.
Chodź. Chodź.
<laughs>
Dzisiaj jesteśmy przyjaciółmi, prawda?
Prawda?
No nie, no się...
A wytłumaczysz mi, jak może...
Nie.
<laughs> To jest twoja siostra, tak?
No.
Jakby.
Jakiś udawany, tylko serio, siostra.
Jak?
Serio.
Serio.
No a nie.
No to nie, nie to.
I jak ją zabudować chciał wrednie.
<laughs>
Znaczy ja chciałam.
Nie mam.
W ogóle właśnie słyszę.
Ej, w ogóle Julka miała ten, publiczną, nie? Jak go do ciebie to powiedziałem, to po dwóch <laughs> minutach miała, była już w tym, w programie startowym. Ej, Klaudia?
U, u, u. Pomocy. Chłopy na mnie.
Ej, ona śpi?
Nie wiem.
Klaudia? Kogo ty strzelasz, wytyfy?
Do helki.
Ale nie, nie mówię o tobie, mówię o... On strzela w ziemię. W górę bardziej.
Co to?
Eee, czemu ty masz siódmy poziom?
E, wiesz co? E, bo nie grałem w tą gierkę, robiłem sobie przerwę dosyć długą.
Aha.
Idź mi się.
Jakie to było szczere. Takie, a zrobiłem sobie przerwę. Pięć miesięcy.
No to trochę, to trochę taka mała przerwa.
No wiesz, mój kolega sobie zrobił jeden sezon przerwy. Tylko ten jeden sezon trwa już cały rozdział.
O, działa mi mikrofon, postęp. Hmm?
Dobra, tu nikogo nie ma, ja chcę flagi.
Ale Bartek się odpalił.
Ej, Klaudia, możesz mi wytłumaczyć jedną rzecz? Czemu ty strzelałaś w ścianę?
Też miesiąca. Znaczy, ze dwóch miałam. Nie wiem, co mój tata robił.
A po drugie, czy ty nie miałaś iść o dwudziestej spać?
<laughs> Jezu, coś zrobili. Jakby rodzice poszli do sąsiadów i mogę grać. Jakby wrócili, ale poszli z psem.
A to może zamknij mieszkanie.
<laughs> Tak, no będą podobnym.
Powiedz, że czekasz na rodziców, jak zaczną pukać <laughs> i se pójść grać dalej.
Czemu ja mam pięćset pingu? A, przecież to normalne u mnie, zapomniałem.
Masz kukurydzę.
<laughs>
No wiesz, dzisiaj y, na live takiego typa miałem ten, prawie osiemset, więc wiesz.
Czekaj, ja ci coś pokażę. Kometa! Co jest grane? Widziałeś to?
No gdzie to są ludzie, chodź.
Tak, widziałem to.
Bartek, widziałeś tą kometę?
Gdzie wchodzą mi komenty, obcho- komenty jakieś, chcemy killa.
Kom... Komenty. <laughs> Komendy.
Komenty. Ko komety.
Tu nawet jest na live.
To jakiś frajer ląduje.
Hejka, Julka.
Chodź do sejfu. Tam.
Jakiś strefy idziemy walić chłopów.
No do sejfu, tam są dobre bronie i tam są właśnie typy.
Nie, nie tutaj.
No i mam typów. Mam typów, ty. Chcesz typów? Masz typów.
To nie, oni...
I dostałam snajpę. Sześć typów.
Eee, okej, ja tam.
Byczku, no sześć typów.
Klaudia, ty już zdechłaś.
No wiesz.
Jest, Klaudia.
No ale no przecież sześć typów.
Chciałem, ale nie wiedziałem, że padniesz jak w sekundę.
Ale to to snajpę dostałam. Nie wiem skąd.
Ta, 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 ja widziałem. Typ do ciebie z harpuna zaczął.
Tak, no.
On do ciebie z kilofa zaczął nawalać.
Było słychać, Marysia, że ten, że z tyłu siedzi chłop.
On cię z kilofa zaczął bić. On zaczął na ciebie emotkować i zginęłaś.
Hmm.
Miał tą emotkę shotguna i zginęłaś.
W ogóle jutro mam pięć lekcji. Znaczy co? Jutro chyba mam pięć lekcji.
Daj kreatywny, bo mi się nie chce grać ten.
To idę spać. Ko? Jeden na jeden?
Nie. Ja, ja, ja mam fajne mapy. Hmm. O, mam tego skina co...
Nie no, chodźcie, chodźcie na ten.
Mam tego skina co ty, ale na innym koncie.
Na boksy.
Nie, mam klaustrofobię. Tak, to przychodzi na Fortnite'a.
Nie, ale on zawsze I D gra.
Większe zrobisz. To dawaj się na I D pójdziemy.
Ej, ja mam...
No nie!
Bartek! Ja mam takiego samego skina co ty, tylko na innym koncie, nie?
Bartek!
Bo nie pomyślałem, zamiast sobie go zgiftować, to sobie go dałem na inne konto. Hmm, dwieście I Q. Tego też mam.
Co jest spoconego tego.
No ja mam najbardziej spoconego.
Lecimy.
Mam bambiczka z tego, jakby z tamtego rozdziału.
<clears throat>
Ale jak się gra tym skinem, to, to od razu się wspomnienia przypominają.
Weź I D.
O Jezus. O, jak szybko minęło. osiemset pingu, ale szybko dało mapę, nie?
A ja obecnie chwili mam dwadzieścia jeden. <clears throat>
Ale, ale też patrz, że ja mam też streama niby włączonego, nie?
Mapka.
A ty grasz na padzie czy na czym? Na czym grasz na padzie?
Na kompie.
Czyli myszka i klawiatura, szanuję. Ja też. Mam podpięte do playa.
Tylko koksy grałem. Ej, ale... No, To sobie wezmę. To jest koks.
Nie bój się, tu nie ma cheatów, ale proszę bez R P G-u.
Mm.
Bo już trafiałem na kidów, którzy grali z samymi R P G-ami wieku.
Czekaj, gdzie to jest pompa? O, tutaj. <clears throat> Mm. Trapiki.
O. <laughs> To Klaudia chyba już nas nie lubi całkowicie, wiesz?
<laughs> Ona coś poszła spać.
Ona nienawidzi trapów.
Gdzie ona jest?
Nie wiem, w centrum. O nie, wybuchowe nie mogę gotowy. O, trafiłem cię na tym pingu, wow. Co, coś nowego. O tej funkcji akurat nie wiedziałem, że mogę trafiać na pingu. O Jezus. O, oh shit. Myślę, że jesteś gdzieś wyżej.
Mm.
No są już trzy osoby, myślę, że są tylko dwie. Nie no, nie wiem, czy to live'a nie wyłączę, na naszego neta coś. I co jest? Ja pierdzielę, nie, ten typ nie zniknie z mojego kanału już nie.
Y, raczej jutro będzie mógł pewnie ze mną zagrać, jak jutro mi się internet ogarnie, bo zaraz skończę live'ika, bo aktualnie pięćset pingu. Nie ma. Nie ma bata. Ja?